Na terenie archidiecezji warszawskiej w Rawie Mazowieckiej przywitał relikwie kanclerz kurii. Po mszy świętej samochód z relikwiami Matki Urszuli wraz z kolumną aut udał się w kierunku Warszawy. W Warszawie pierwsze kroki błogosławiona skierowała na ulicę Wiślaną, do Szarego Domu, tak dobrze jej znanego. Ten dom jest jej dziełem. Podczas uroczystego powitania serdeczne słowa do Matki Urszuli skierowali kapłani i siostry zakonne. Około godziny 17 orszak z relikwiami ruszył traktem królewskim w stronę Placu Zamkowego.
W stolicy słowa powitania, słowa pamięci, słowa zobowiązania i słowa nadziei wygłasza prymas Polski kardynał Józef Glemp.
Był to sierpień 1920 rok. Przybywała, by włączyć się w odrodzenie odradzającej się wtedy ojczyzny i włożyła cały swój charyzmatyczny talent i dała tej ojczyźnie i dzieciom tej ojczyzny, zwłaszcza najbiedniejszym, swój żar Ducha Bożego i ewangelicznego. I dzisiaj po raz drugi witamy ją w Polsce. Tym razem przybywa od południa, 50 lat po śmierci. I z tym przybyciem łączymy także nadzieję, aby tak jak wtedy wchodziła w nurt odradzającej się ojczyzny, tak teraz ona, której duch ciągle jest żywy, by włączała się w odrodzenie naszej ojczyzny.
Po uroczystym powitaniu przez księdza prymasa uformowała się procesja, w której relikwie zostały przeniesione do archikatedry świętego Jana Chrzciciela i złożone w prezbiterium. Koncelebrowanej mszy świętej przewodniczył ksiądz prymas. Razem z nim przy ołtarzu stanęło 12 biskupów z metropolii oraz blisko 70 kapłanów.
Po liturgii, aż do rozpoczęcia nocnego czuwania, tysiące wiernych podchodziło do relikwiarza, by oddać cześć błogosławionej Urszuli. W ramach nocnego czuwania artyści warszawscy wykonali program poetycki w oparciu o teksty błogosławionej Urszuli. Modlono się wspólnie, uczestnicząc m.in. w apelu jasnogórskim i we mszy świętej odprawianej o północy. 27 maja w Archikatedrze Warszawskiej odprawiono uroczystą pożegnalną Eucharystię celebrowaną przez księdza arcybiskupa Bronisława Dąbrowskiego, sekretarza episkopatu. Po oficjalnych pożegnaniach nastąpiło wyniesienie relikwii przed katedrę i odjazd w stronę Poznania. Po drodze kondukt kilka razy się zatrzymuje, dwukrotnie w Ożarowie, w Kole, w Węgierkach, na miejscu wypadku matki Franciszki Popiel i siostry Urszuli Kuleszanki. Około 15:30 dociera do Wrześni, gdzie dla dużej grupy parafian ksiądz biskup Bogdan Wojtuś odprawia mszę świętą.